Hej moi drodzy, dzisiaj zostanę bohaterem, ale wykorzystam moje moce na jakiejś osobie, nie przedłużając lecimy. Nie wiem kim być, więc idę tam, gdzie wolne. Przez większość filmu będę zbierać hajs na itemy, dam wam super muzyczkę, byście się nie nudzili, a potem wypróbuję moje moce.
Oh my goodness, I love this question!
Oh, I think.
Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Biedna Biedronka, oddam jej ogonek.
A co to za badyl jakiś, to ja na to coś zbierałem.
Is that person? Ah, what the fuck?
Ej, słuchajcie, bo tu mnie jakiś mały karzeł w postaci pająka goni. Ogólnie poziom moich umiejętności w byciu bohaterem nie są na wysokim poziomie, naszła mnie chęć do nagrania symulatora sprzątaczki. Jak chcecie, bym to nagrał, to napiszcie kom, jak będzie chociaż jeden. To jutro rano nagram wam film, bye.